Nowy tydzień, nowa przygoda ze Słowem. Postaramy się rozważyć i przeżyć konkretny fragment Pisma Świętego i jeśli nam się uda, to rzeczywiście fajnie by było, byśmy każdego dnia wyciągnęli jakieś konkretne owoce z życia tym konkretnym fragmentem. Wydaje mi się, że jest sporo takich fragmentów Pisma Świętego, które moglibyśmy skwitować stwierdzeniem, że łatwo się mówi, ale znacznie trudniej się to realizuje. Wydaje mi się, że wręcz mogę się założyć, że gdy usłyszycie ten dzisiejszy fragment, to właśnie to stwierdzenie pojawi się w waszych myślach. Zatem krótkie intro, dzisiejszy cytat i odcinek. Serdecznie zapraszam. Bądźcie dobrej myśli. Myślę, że wielu z Was oglądających ten dzisiejszy odcinek długo się nie będzie zastanawiać, dlaczego akurat wybrałem ten fragment, ale nie, otóż nie. Nie jest to powodem tego, że w niedzielę na kazaniu o tym fragmencie mówiłem. Decyzją o tym, żeby ten fragment użyć w tym odcinku, była sytuacja, o której później opowiem. Zastanówcie się nad początkiem, startem jakiejś sytuacji. Czy obserwując jakąś osobę czy jakąś sytuację, na początku pojawia się pozytywne myślenie i patrzenie i podejście, czy raczej pojawia się realizm i doszukiwanie się pewnego niepowodzenia? Otóż sytuacja, o której wspomniałem, miała miejsce w trakcie kazania dla dzieci. Zadawałem różne pytania i w pewnym momencie rączkę podniósł mały chłopczyk. Idąc do niego z mikrofonem, miałem w głowie dziwne myśli, że powie coś dziwnego i troszkę się obawiałem tego. Gdy podszedłem, podałem mu mikrofon, udzielił niesamowicie fantastycznej odpowiedzi. I ten moment bardzo konkretnie, natychmiast wręcz, stał się dla mnie momentem refleksji, że bądź dobrej myśli to jest zadanie, którego trzeba się podjąć i które trzeba zacząć realizować w odniesieniu do swojej osoby tak bardzo konkretnie i tak bardzo realnie. Zwróćcie uwagę, że to każdy z nas jakoś myśli. To my konkretnie wybieramy, jaką myśl w sobie podtrzymujemy, w jaki sposób działamy, co robimy z tą konkretną myślą, która się w nas pojawia i w jaki sposób tą konkretną myśl my potraktujemy. Jak myślisz, tak będzie? Czy jak myślę pozytywnie, to jest pozytywnie? Myślę, że to bardzo wielki skrót myślowy, ale może być w tym jakiś klucz. Myślę, że zdecydowanie łatwiej z pozytywnego myślenia wyciągnąć jakieś konkretne, pozytywne działanie, niż z pozytywnego myślenia zrodzić coś złego. Albo na odwrót, z jakiegoś negatywnego myślenia wyciągnąć jednak jakieś konkretne, dobre działanie. Czemu tego nie spróbować? Zatem spróbujmy tym naszym początkom, naszemu myśleniu nadać właśnie pozytywne znaczenie. Znalazłem pewną ciekawą myśl, którą chciałbym się z Wami podzielić. Z optymizmem jest jak z czerwonym winem. Kieliszek dziennie jest korzystny.
Ale butelka może mieć fatalne skutki. Być dobrej myśli to jednak optymizm. Optymizm, który nie polega na tym, że ja siebie oszukuję, że ja manipuluję, zaginam rzeczywistość, w której jestem, że łudzę się czymś, że jestem naiwny, że mam zamknięte oczy na pewne sprawy. Zastanówmy się nad tym cytatem w odniesieniu do konkretnie naszego życia, naszego sposobu myślenia. Najpierw zwróćmy uwagę rzeczywiście, co pielęgnujemy w sobie, jakie myśli, a druga sprawa, nad którą warto, żebyśmy popracowali, to to, jaki jest początek Twojego myślenia. Co jest najsilniejsze w Tobie na starcie? Dobra myśl, czy raczej nie?